Icarus Actual, ground mission successful. They're blind down here.
No witam, witam was widzowie, z tej strony WujekMelek, a to jest kolejny odcinek z Call of Duty Ghost. Kolejny piękny odcineczek w wykonaniu wujka Melka. Oczywiście widzowie, jeżeli wam się podobają te moje odcinki, to wiecie co robić. Zostawić suba, łapeczkę w górę, komentarz, będzie mi naprawdę bardzo miło. No i wpadajcie na Discorda, TikToka, stronę na Facebooku.
Heavy Federation reinforcements are in pursuit of ground forces.
Loki.
Merrick, be advised, we made it to the station.
Make it fast, Actual. We're taking heavy ordnance down here.
Icarus on final. Infill will be hot.
Ulala, w kosmosie jesteśmy normalnie.
Let's get control of this station, then we'll start raining some hell of our own. EVA's engaged.
Jazda.
Contact! Get to cover!
Nikogo nie widzę. W kosmosie się jeszcze strzelać. Co jest grane? Dobra, reloading, widzowie. Reloading. Dawać ich. Dead. Wow.
Contact, 12 o'clock!
Kto mnie tak ładuje? Pokaż się. A, już nie zdążyłeś załadować. Draniu. No, super. Cel osiągnięty. Ci pewnie teraz zginę. A jednak nie.
Contact! Get to cover! Tangos, 12 high!
Kurczę, widzowie, takiej akcji jeszcze nie było. Żeby się w kosmosie klepać. Ciekawe jak pociski w tym kosmosie działają. Ała! No tu niestety grawitacji nie ma. No przecież cię widzę. O, już go nie ma. Z nami.
We got more tangos coming from
Przyspieszamy. Oj, byczki. Tylko wy się tam pojawiacie. O, ładnie, elegancko. O, jeszcze jeden się pojawił. Bum. Dawać, szybko przejmiemy ten statek. No to się wycofaliśmy. O, uwaga! Trafię go w nogę. A nie, tak nie. Nie mogę. Czemu nie mogę sterować myszką? O, już mogę. Naprawiło się. Chciałem tamtego dokończyć z nim, ale no niestety nie udało się.
Now, let's move!
Ruszamy, ruszamy.
Ten już wyleciał. Kurde.
Icarus, be advised.
Bywaj.
Lost the carrier fleet. Give me a sit rep.
Prawdopodobnie za chwilę wylądujesz na ziemi.
Breach the exterior wall. Keep pressing!
Kurczę, ile tych tutaj jest? To są zwłoki, ja strzelam do tego. <laughs> Do tego. Ła, da. Panowie, no tak, wylecieliście nagle. Nie spodziewałem się was tak wcześnie. Opadnij, proszę. Dobra. Poczekamy chwilę, widzowie. Albo i nie! Bo znowu mi jakiś ciulok zabił. A ty co? Speedhack. Dead.
Icarus, be advised.
Ładuję.
We've lost the carrier fleet. Give me a sit rep.
Keep pressing! Near the control room. We're taking the direct approach now.
Zwłoki. Dead. Dobra, widzowie. Teraz się tu pojawią nagle wszyscy. Ze 100 stron. I znowu chyba umrę. To mi braknie amunicji. Dobra. Czekamy chwilę. O, dostał w główkę. Teraz umrę. 100%. <laughs> Kurde, widzowie. Ja wam dam wycisk dzisiaj. Co za cwania się skitrał. Ty, a tutaj co to leci? A, dobra. Magazynek. Dead. Dead. Elegancko, widzowie. Jeszcze któryś? Ten mnie przedtem zabił. Lecimy, lecimy. Dead. Dead. Elegancko. Gdzie teraz? Ty, ale tam... Żyje? Pociski gdzie? A tu. Dobra, dobra, już podkładam. Podkładam.
Charges set.
Poszło.
Here's hoping these things work up here.
To się ładuje. Elo. Ratatatata. No jak tam panowie?
Take the control console.
Co tu tyle dysków? O. O!
Be advised, we have control of the station.
Copy, Icarus. We're sending you enemy positions. Hit them hard!
Wilco, set 3, 4, and 8, loaded and ready. Thompson!
A ja chcę z tego strzelać.
All on its way. Connecting to targeting drone.
Dobra, dawaj. Z dronem celowniczym?
Drone is entering designated AO. Oh, man.
Icarus, focus fire on the heavy armor battalions.
Targeting online. Fire when ready.
Pyk, pyk.
Holy shit!
Oh. Jak tam byczki?
Reinforcements neutralized.
Dawaj na jeden czołg. Albo helikopter.
Ghosts are on the train moving southwest through your target area.
Ja pierdzielę, widzowie.
Hold your fire. Repeat. Friendlies are on the train. Check your fire.
Dobra, dobra. Nie strzelam.
Icarus, now feeding you local Federation armor columns. Be careful, they're right on top of our guys.
Locking in target coordinates.
Poszło. Poszło. Poszło.
Shots on target.
No strzelam.
Nice job, Icarus.
Spokojnie. Do naszych nie strzelamy.
Heavy armor's been nullified.
Taki krater jest? Uuu.
Do you have visual?
Widzę.
Confirm. Targeting now.
Strzelam. Fajna zabawka, widzowie.
Good work, Icarus. Local units can clean up remaining hostile forces. Prepare to target naval vessels.
I to by było na tyle.
Location at... Hold, Icarus. Incoming traffic. Icarus Actual, do you still have eyes on the southwest train?
Affirmative.
Belay previous order. Target the train and fire on it.
But sir, there are ghosts on that train.
The order comes from the ghosts. You're confirmed. Repeat, confirmed. Fire on that train!
Thompson, fire when ready.
Nie ma problemu. <laughs> Polimy.
Dad taught us many things, but one lesson always stood out. Good men are defined by the choices they make. Logan and I made a choice, a promise, to the fallen ghosts before us, to Dad. We'd fight Rourke and we'd stop him,
Kabum.
no matter the cost.
15 minut wcześniej.
Protocolo de evacuación C en curso. Asegura la carga y los suministros.
Tell Rourke we're coming for him.
Why don't you just tell me yourself?
You're done, Rourke. Let's finish this.
Otwieraj to. Aha, dobra.
O.
Icarus got control of the rods. All that's left is Rourke. Let's go.
Co to za pociąg? Szyny, ale od góry. Ja bym powiedział, nie głupie. W sumie pod taki pociąg jak się rzucić? Gdyby ktoś chciał popełnić samobójstwo.
Contact! They're moving on the cargo! Sniper, 12 o'clock!
Taka, widzowie, ciekawostka. Ła! Druga broń jaka? Ty draniu. I bum, na przyjaciela. Kubka zrobiona. Z wrogów lecimy dalej. O, witam, witam. Ale czepie budą. Amigo, amigo. To ja, wasz kumpel. Całej byku. Co do mnie strzelił tutaj?
Shit, that was close!
Jazda po tego.
Take cover in the cargo!
O nie. Wiesz co? Baw się sam. Ja tu poczekam. Z daleka cię osłaniam. To się ustawili tak, że... No widzę, że załatwiłeś wszystkich prawie. Gdzie ty jesteś? A tu jesteś. Opuszczamy to. Bywaj. Oj, widzowie. Wiecie, co to jest? Moja ulubiona broń.
We'll get to work faster on the rooftops!
No ta.
Incoming!
To był zły pomysł.
Heroes, take cover!
No tak, helikoptery jeszcze. Dawno nie było.
Take out the gunners! Nice shot!
I chyba umieram. Tak jest, dokładnie. Ten sobie biegnie, nie może strzelać do helikoptera. Ja wszystko muszę za niego robić. Nie, nie wszystko gra.
Take out the gunners! Nice shot!
No ładuj ten karabin. Jazda, jazda, jazda. Zablokowało mnie coś. Biegnę, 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 biegnę.
They're open from the side!
Już nie ma. Nie ma.
We gotta keep moving!
What? No co to ma być, widzowie? Nie wierzę. Widzowie, nie może tak być. Jazda, kończymy z nimi. No wychyl. Kurde, jak czepię tą budą. Dajesz. Dobra, widzowie. Ładujemy i idziemy. No to idź, braciszku. A ty jesteś tutaj. Aha, dobra. Czepię tą budą, ale oni mnie i tak trafią. No, granat raczej tu nie wypali. Wszystko we mnie leci. Dawać. To jest to?
He knows we're coming! Merrick, you copy? Copy, Hesh. We're moving in on Rourke. If you hear the word checkmate, you will fire in our position. Confirm! Say again, repeat your last. You heard me, Merrick. On checkmate, hit this train!
Jazda.
We can't take any chances, Logan. Even if we fail, Rourke dies. Okay, 3, 2, 1.
Nie ma, byczki, to ja. Aha, ten z RPG-iem już.
You can't win, Rourke. It's over. Checkmate.
Checkmate confirmed.
What was that? What'd you do?
Lost, Rourke. It's over.
Oczywiście Hesh postrzelony, ale trzyma się dzielnie. Jak to duchy. Dawaj mi ten pistolet.
Grab the gun!
Biorę, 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 biorę.
Logan, here!
O tak. I teraz będzie boom. Taki dźwięk trochę był opóźniony. Bywaj, Rork. Chodź, braciszku. Wypójmy stąd. Dajesz, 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 dajesz. No, no ta. Dajesz, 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 dajesz. Już niedaleko. Czemu mnie coś blokuje? Dlaczego, widzowie? Widzę już światło w tunelu. To chyba to będzie zły znak. No tak, widzowie. Super. Zepsułem ten akcent. Utonąłeś. Dziękuję bardzo. Bo oczywiście gra jest tak niedopracowana, że nawet nie wiesz, co cię blokuje. Chodź, braciszku, jeszcze raz próbujemy. Bo inaczej to będzie ciężko. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze idzie teraz, widzowie. Dobrze to idzie. Damy teraz radę. Nie siedź mi po oczach. Nie tam się teraz wybieram. Ciekawe, co mnie tu zablokowało. No i znowu. <laughs> Widzowie, ekstra. Nie wiem, czy mam góra, czy dół płynąć. Dobra, jeszcze jedna próba. Widzowie, światło w tunelu. Płynę dołem. Chyba się udało. Ech. Dawaj go tutaj na brzeg. Udało się go pokonać.
You got him, Logan. You did it. Merrick, come in. Merrick, do you copy?
Hesh! Hesh, is that you?
Yeah, I'm with Logan. We're okay.
And Rourke?
Dead. He's dead.
Copy that. The Federation's in full retreat. The rest of the payload's inbound to finish the job. Sit tight. Recon's coming for you.
Kabum! No i elegancko, widzowie. Zemsta udana.
I'm proud of you, Logan.
No to widzowie co? No to tyle. To tyle, mam nadzieję, w tym odcinku. Znaczy ogólnie w tej gierce. Widzimy się w następnej serii, tylko jeszcze nie wiem z jakiej giereczki. Nie, no na pewno będzie, dowiecie się. Na pewno znowu jakaś wleci jakaś seria z Call of Duty, ale zobaczę jeszcze jaka. Jeżeli wam się seria podobała, to wiecie co robić. Zostawić suba, łapeczkę w górę, komentarz. O, co tu jest? Halo, no przecież skończyło się. No, podziwiamy widoki, jest fajnie. Pomściliśmy tatę. Aha. Rol żyje. Fajnie.
Look at what you did. You're good. You'd have been a hell of a ghost. But that's not gonna happen. There ain't gonna be any ghosts. We're gonna destroy them together. Logan. Logan!
Bum, szakalaka, widzowie. Czyli jednak nie pomściliśmy taty. No teraz na pewno jest koniec. Dobra widzowie, to ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnej serii. Papatki, hej yo!